Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Gdy Jezus zobaczył tłum dokoła siebie, kazał odpłynąć na drugą stronę. Dlaczego Jezus tak postępuje? To trochę tak, yy, takie niemiłosierne zostawić tych, którzy szukają Ciebie. On wie doskonale, dlaczego oni go szukają. Nie dla niego samego, tylko dla tych darów, które on ma. Oni myślą, że są sprawiedliwi, że mają dobre myślenie, że idą za Jezusem, ale tak naprawdę nie idą za Jezusem. Za chwilę w tej Ewangelii się to wyklaruje w, w innych sytuacjach. Tak często jest z nami, że my myślimy, że idziemy za Jezusem, ale On pokazuje nam, ty za mną nie idziesz. Ty jesteś tylko oportunistą. Człowiekiem, który wykorzystuje sytuację dla własnych celów. Możesz wykorzystywać Jezusa dla swoich potrzeb, nic więcej. A przystąpił pewien uczony w piśmie i rzekł do niego: Nauczycielu, pójdę za tobą. Niestety, dodał dalszą część zdania, przecinek, dokądkolwiek się udasz. Błąd. Wielki błąd. Wydaje się, że, że to zdanie jest dobre. Nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Czyli chodzi bardziej o miejsce niż o Jezusa. Naprawdę. Jezus pokazuje to temu uczonemu w piśmie. Ja przez y, wiele lat w ogóle nie widziałem tutaj niczego mm, niedobrego w tej wypowiedzi tego uczonego w piśmie. No, chłop jasno i wyraźnie mówi: pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. A jednak Jezus widzi w tym coś, co nie jest doskonałe. Jezus mu odpowiedział: lisy mają nory, a ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł położyć. Czyli yy, nie możesz pójść za nim, dokądkolwiek on się uda, bo ty nie wiesz, dokąd on się udaje. On nie ma takiego miejsca tutaj na ziemi, dokądkolwiek mógłby się udać, bo on idzie wyżej, do nieba, do Ojca, a ty nie możesz za nim pójść do Ojca, jeśli nie jesteś doskonały.
Ja ostatnio mam taki kryzys odnośnie Koszalina. No bo widzę coraz więcej nieprawości w tym mieście. Tak jak Bóg widział nieprawość w Sodomie i Gomorze, tak ja widzę nieprawość w Koszalinie. Ale nie tylko w Koszalinie, w ogóle w całej Polsce, w Europie. Kiedyś uciekłem z Bremen i, i to było kilkanaście lat temu. I tam wtedy już była nieprawość. A teraz, teraz to jest jeszcze gorzej. I uciekłem do Polski. I teraz chciałbym z Polski uciec. Z Koszalina do jakiejś innej miejscowości, gdzie będzie wreszcie Boże, Boża sprawiedliwość. Ale nie ma takich miejsc. Nie ma takiego miejsca na ziemi, gdzie można by było powiedzieć, o, tutaj jest jak w raju, tutaj jest jak w Edenie, jak w Królestwie Niebieskim. Nie ma taki, takiego miejsca. Świadkowie Jehowy pobudowali sobie salę Królestwa Niebieskiego, ale to nie jest Królestwo Niebieskie. Nie ma takiego miejsca, więc muszę być tu, gdzie jestem i czekać na Niego, aż On mnie wyprowadzi. Stąd, tak jak Lota wyprowadził z, z jego rodziną. Ale muszę być gotowy, żeby kolejny raz opuścić wszystko w jednej chwili i pójść za Nim, tak jak uczniowie, prawdziwi uczniowie, za Nim, nie za Jego darami, za Jego yy, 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 charyzmatami, yy, za tym, co mogę uzyskać od Niego, za uzdrowieniem, za błogosławieństwem. Błogosławieństwo, uzdrowienie, yy, wszystkie dary są nieważne. Jezus jest najważniejszy. To On jest najważniejszy, a ludzie szukają uzdrowień, darów. No i co ci z tego, że będziesz miał dar od Jezusa, uzdrowienie, jak Jezusa nie będziesz miał? Dar się skończy, uzdrowienie się skończy i tak umrzesz. Jezus jest najważniejszy. Więc trzeba być gotowym, jak Piotr, wtedy jeszcze Szymon, Andrzej, Jakub, Jan, którzy natychmiast porzuciwszy sieci, łódź, ojca, poszli za nim. Natychmiast. Musisz być gotowy. Tak jak z pożarem. Kiedy wybucha pożar i już zagraża ci ten pożar, że umrzesz, nie od płomieni, ale od dymu, no to musisz uciekać. Nie możesz się spakować. Nie masz nawet pięciu minut, minuty. Masz chwilę na ucieczkę, jeśli te płomienie jeszcze nie ogarnęły tego wyjścia ewakuacyjnego, tych drzwi. Dzisiaj właśnie spotkałem taką jedną osobę i tak mi przyszła, taka przyszła mi myśl, żeby zapytać się tej osoby, która szła akurat z walizką taką i ciągnęła tą walizkę jak dziecko za rękę. Tak to wyglądało. Co by pani zrobiła, gdyby był pożar? Jakby pani wyszła? Z czym z tego domu? Z psem bym wyszła. A, a ma pani relację z psem? Tak. No nie może pani mieć relacji z psem, bo pies to nie jest osoba. Oj. Jak człowiek nie ma relacji z Bogiem, jak Abraham ją miał, to, to zawsze źle postąpi. Zawsze, nawet jeśli nauczyłby się dobrego postępowania, drogi ewakuacyjnej, na pamięć, tak po ludzku, to zawsze popełnisz błąd, bo nie masz relacji z Bogiem. Bo Bóg nie jest najważniejszy, bo zdrówko jest najważniejsze, bo rodzina, pies, kot, praca, odpoczynek, zabawa, przyjemność, uzdrowienie, rozwiązanie problemów, załatwienie spraw, to jest najważniejsze. To nie jest najważniejsze. Dlatego idziesz za Jezusem, bo On chce i natychmiast wstajesz i idziesz. Jak Mateusz, celnik, natychmiast poszedł. Nie możesz się ociągać, bo jeśli się będziesz ociągał, to Jezus odejdzie, Jezus pójdzie. Jezus przepłynie na drugą stronę, ale już bez ciebie. Tak jak to jest w tej Ewangelii. Kazał odpłynąć na drugą stronę. My, my płyniemy, tak można by było powiedzieć. Płyniemy na tą drugą stronę. Żyjemy codziennie i każdego dnia możemy stracić to życie w banalny sposób. Nie oczekujemy śmierci, ale śmierć może jest tuż za rogiem i ty nawet o tym nie wiesz. I płyniesz na tą drugą stronę, ale możesz płynąć bez Jezusa. Jezus odpłynął już wcześniej. I co wtedy zrobisz? Utopisz się. Utopisz się w smutku.
Morze było, jest symbolem otchłani, której nikt nie może zmierzyć. A pamiętacie, co robi Jezus? Jezus chodzi po tej otchłani, chodzi po wodzie. I my też będziemy chodzić po wodzie, jeśli pójdziemy za Nim natychmiast i nie zwątpimy. Nie okażemy, nie okażemy się ludźmi wątpliwości, a nie wiary. Mamy być ludźmi wiary. Uczony w piśmie, który powinien znać Boga na pamięć, bo jest uczony w piśmie, szuka jednak swojego miejsca na tej ziemi. A tutaj nie ma miejsca na tej ziemi dla nas. Ten czas jest nam dany po to, żebyśmy wydoskonalili się w łasce. Żeby Duch Święty nas uświęcił tutaj, w łasce. Będzie coraz gorzej, będzie coraz większa ciemność. Wszędzie. Wszędzie. Cały świat stanie się Sodomą i Gomorą. Sprawiedliwi nie zginą. Ale w Sodomie nawet dziesięciu sprawiedliwych Pan nie znalazł. Dlatego Sodoma zginęła. I Gomora. Nawet Lot później okazał się niesprawiedliwym człowiekiem. I Biblia o nim zapomniała. Może nawet w twoim życiu jest źle. Tam, gdzie mieszkasz, jest źle i narzekasz na to zło i to zło już po prostu yy, światło ci yy, zasłania jak chmura słońce. Nie wątp. Nie wątp, że Pan może wszystko przemienić. Obyś ty był, była sprawiedliwym człowiekiem. Nie, nie jak ten taksówkarz, którego dzisiaj spotkałem. Miałem takie natchnienie, żeby podejść do taksówkarza i zapytać się, czy znalazłoby się dziesięciu sprawiedliwych w Koszalinie, żeby Pan nie zniszczył tego miasta? A ten pan mówi, tak, ten taksówkarz, pewnie. Ja mówię, a gdzie pan ich widzi, bo mi ciężko jest zauważyć, może ja jestem ślepy. A on mówi, no już nas jest dwóch, nie? Jeszcze ośmiu się znajdzie. A wierzy pan w Boga? Nie wierzę. Boga nie ma. To jak pan może być sprawiedliwy? Mówię do tego taksówkarza. Pan nie jest sprawiedliwy. Pan myśli, że pan jest sprawiedliwy, ale pan jest niesprawiedliwy. Sam się pan usprawiedliwia. Niewiara w Boga jest głupstwem. No to niech mi pan powie, kto Boga stworzył. Czy pan słyszy sam siebie?
Boga nikt nie stworzył, bo gdyby go stworzył ktoś, to on nie byłby Bogiem, tylko ten, który go stworzył. Bóg nie ma początku ani końca, dlatego jego imię brzmi Ja jestem. Nie dogadaliśmy się. No to, to, to taksówkarz nie jest sprawiedliwy. Chociaż udaje, że jest sprawiedliwy. Myśli o sobie, że jest sprawiedliwy, że jest dobry. Wielu jest takich. I w Sodomie też byli tacy. Ale Bóg inaczej patrzy. Nawet zszedł z nieba specjalnie po to, żeby przyjść do tej Sodomy i Gomory, żeby popatrzeć na to z bliska. Przeczytajcie pierwsze czytanie z dnia. I komu on objawia, co chce zrobić? No to swojemu przyjacielowi, Abrahamowi, który poszedł za nim nie do jakiegoś miejsca, tylko za nim poszedł. Pójdź za mną. I on poszedł za nim. Bóg nie powiedział, idź do Kanaanu, tylko w drodze wszystko się wyjaśniło, wyklarowało. A ten uczony w piśmie chciałby wiedzieć, dokądkolwiek się udasz. No, <laughs> no nie, to tak nie jest. My chcielibyśmy wiedzieć. Zostawię złą pracę na rzecz lepszej pracy, ale muszę wiedzieć, co to za praca. Nie dowiesz się. Wtedy nie Bóg będzie najważniejszy, tylko ta lepsza praca, to lepsze miejsce. Dlatego jak mieszkałem w Niemczech i prosiłem Boga, żeby mi pokazał miejsce na mapie, do którego mam się przeprowadzić, to nie chciał tego zrobić. Nie rozumiałem, dlaczego mi tego nie chcesz powiedzieć, Panie? Powiedz mi konkretne miasto, ja się przygotuję i pojadę tam, nie? Nie, nie, nie. Nie rozumiałem dlaczego. Teraz rozumiem, że to nie o to chodzi. Bo bym się skupił na tym mieście, a nie na nim. A, a on jest najważniejszy. Przecież i tak te wszystkie miasta kiedyś ulegną zagładzie. Te, te domy, które ludzie pobudowali, kiedyś będą ruiną. Moja babcia mieszkała kiedyś w takim pięknym poniemieckim domu. Znaczy dla mnie on był piękny, jak byłem dzieckiem. A później, jak dorosłem, popatrzyłem, ruina. I dzisiaj tego domu nie ma. Parking tam zrobili. Domu nie ma. Smutno, ale, ale tak jest zawsze, ze wszystkim.
Tego, co dzisiaj widzisz, co dotykasz, kiedyś nie będzie. Więc nie pokładaj w tym nadziei, pokładaj nadzieję w Bogu. Ktoś inny pośród uczniów rzekł do niego: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. To wydaje się takie też ważne, nie? Pogrzebanie ojca. Lecz Jezus mu odpowiedział: pójdź za mną, a zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Nawet tego musisz się wyrzec. Relacji rodzinnych, tych y, przywiązań, tych relacji ze zmarłymi nawet. Relacje ze zmarłymi nie mogą być y, tak ważne jak relacja z żywym, z tym, który, który jest Bogiem. Bo wielu mówi i sobie myśli, no jak moich bliskich nie będzie w niebie, to ja tam nie chcę iść. Co? Co ty mówisz? Co ty myślisz? Dlaczego tak myślisz? To jest głupie myślenie. Tak się przywiązaliśmy do naszych matek, ojców, braci, sióstr, że nie jesteśmy w stanie ich zostawić i pójść za Jezusem. Jakby oni byli ważniejsi od Jezusa, bo rodzina jest najważniejsza. Nieprawda. Jezus jest najważniejszy. Jeśli tego nie zrozumiesz, nie przyjmiesz, nie zaufasz temu, to nie wsiądziesz do tej łodzi, w której jest Jezus i nie, nie przepłyniesz razem z Nim na ten drugi brzeg, do Ojca. On cię zostawi, On cię zostawi na brzegu. A jak myślicie, co by zrobił Jezus, gdyby Piotr, który się topił, bo zwątpił, gdyby Piotr nie zawołał Jezu ratuj, to Jezus wyciągnąłby tą rękę i ratowałby Piotra, czy, czy pozwoliłby mu utonąć? Jak myślicie? Wielu myśli, że Jezus nie pozwoliłby mu utonąć. I to jest błąd. Bo pamiętajcie, że morze to jest otchłań, symbol otchłani, symbol tego, czego, czego człowiek nie jest w stanie ogarnąć, co go wciąga. Otchłań nas wciąga, piekło nas wciąga. I, i piekło nie może być puste.
Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. On pozwoli i nawet wtrąci tych, którzy nie wierzą, którzy w Nim nie pokładają nadziei, tylko w Nim. Gdyby Piotr nie zawołał Jezu ratuj, to on by go nie uratował. Ale Piotr nie zawołał Jezu ratuj, bo sam sobie to wymyślił, tylko to było mu dane, to jest łaska. Beze mnie nic nie możecie uczynić, mówi Jezus. Nic. Nie możesz pójść za mną, mówi Pan, beze mnie. Ale możesz to stracić. Możesz wziąć ten dar i zakopać. Pogrzebać go, tak jak się umarłego grzebie. Tak jak te, zrobił to ten człowiek, który dostał tą jedną minę, ten jeden talent. Wziął i pogrzebał to. Nie puścił w obieg. Nie rozmnożył. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Trudne słowo, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.